Siemanko, tak jak zapowiadałem, tak też robię. Macie tutaj odcinek z całego podsumowania kosztów projektu mojego Surrona. W tym odcinku chciałbym opowiedzieć o tym, co i dlaczego zostało kupione i co po prostu było niezbędne do tego, żeby ten Surron był w stanie generować tą moc 18 kW bezpiecznie i przekazywać ją w miarę na grunt. W którymś rogu ekranu będziecie mieli napis, który na bieżąco będzie mówił o tym, ile ten Surron w danym momencie opowiadania o tej maszynie kosztuje. Więc cóż, no zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że tego oto Surrona kupiłem za kwotę 12 tysięcy, co uważam, że jest naprawdę dosyć okazyjną ceną, ponieważ no, miał on wszystko sprawne. Tak naprawdę jedyne, co było tutaj do zrobienia, to wymiana łańcucha, więc no, w tamtym momencie ciężko było o to, żeby kupić tego Surrona taniej. Jest to wersja Light BX z 2021 roku bodajże, czyli już na tej manetce elektrycznej, co pozwoliło na bezproblemową wymianę tej manetki na kciukową, ale o tym trochę później. Więc tak, za samego Surrona mamy już 12 tysięcy. Dalej walczyłem z różnymi amortyzatorami. W pewnym momencie był tutaj Marzocchi 888 RV, natomiast nie do końca zadowalała mnie jego praca i wygląd, więc wpadł finalnie Marzocchi 888 CR, przemalowany na czerwono tak, żeby idealnie to współgrało z całym Surronem. Koszt takiego amortyzatora to jest około 1500 zł razem z okleiną, z przemalowaniem, ze wszystkim, z całym serwisem. No, mogę teraz powiedzieć, że amorek jest w stanie perfekcyjnym. Jeśli chodzi o to, jaką mamy sprężynę w tym amorku, to jest tutaj tytanowa sprężyna Foxa, najtwardsza jaka tylko jest. Dalej, Surron naprawdę świetnie prezentuje się przez okleinę. Okleiną zajął się Backfire Design. Sama okleina kosztowała całe 400 zł, więc uważam, że w sumie niedużo. Następnie wjechał taki oto błotnik, błotnik od 96 Power Parts, kosztujący 169 zł. Jest on naprawdę bardzo fajny, elastyczny, więc raczej go nie połamiecie. O amorku mówiłem, zapomniałem wspomnieć o tym, co się dzieje na kierownicy. Przede wszystkim mostek Truvativa. Nie mam pojęcia, ile taki jest warty. Kosztował prawdopodobnie w okolicach 100 zł. Ja go wyciągnąłem z innego roweru. Jeśli chodzi o kierownicę, Dartmoor Tornado High, cena 150 zł. Dalej mamy lusterko. Każdy o nie pyta. Jest to lusterko motocyklowe Hebo. Możecie wpisać coś takiego w Allegro i takie lusterka wam wyskoczą. Koszt za komplet to jest 5 dych. Gripy są skręcane, jedne z najtańszych z Allegro, ale takie mi po prostu pasują. Kosztowały 2 dychy. Manetka, jest to najprostsza manetka kciukowa z Nexuna za 5 dyszek. Dlaczego nie Rolgaz? No, moim skromnym zdaniem po prostu manetka kciukowa lepiej nadaje się do elektryków, gdzie nie możecie w każdym momencie chwycić sobie sprzęgła. Jeśli chodzi o heble, są to Magury MT5 po dwóch stronach, na klockach metalicznych EBC Golda.
Hamulce to Magury MT5 na klockach metalicznych EBC Gold. Generalnie to komplet takich hamulców kosztuje około 1000 zł. Z przodu jeszcze mamy tarczę Magury 203. Jest to symboliczne 150 ziko do całego budżetu. Jeśli chodzi o koła, no to koła pochodzą ze sklepu 96 Power Parts. Z przodu jest to 19, z tyłu jest to 16. Obręcze zostały pomalowane na taki miedziany, metaliczny kolor. Moim zdaniem z tą okleiną prezentuje się on po prostu prześwietnie. Koła kosztowały mnie 2500 zł. Lecąc dalej, mamy takie napinacze łańcucha, również od 96 Power Parts. Kosztują one bodajże 150 zł. Dodatkowo w ostatnim czasie został wywalony w tym miejscu pasek i został wstawiony łańcuch, zestaw od Ted Cata, kosztujący około 600 zł. Do tego zamontowany nowy łańcuch kosztujący stówkę. I teraz przechodzimy do najgrubszych wydatków, a właściwie do najgrubszego wydatku, czyli baterii od Raptor e-Bike. Bateria 60 V, 66 Ah na ogniwach płytowych. Sam koszt tej baterii to jest w tym momencie, jak dobrze pamiętam, 8000 zł. Do tego wszystkiego warto wspomnieć, że mam zmienioną jedną rzecz, czyli wiązkę w tej baterii, od tej baterii w sumie. Tutaj jest konektor QS8, dalej lecą przewody 6 AWG zamiast 8 AWG, jak jest to seryjnie. Koszt takiej zmiany to jest 400. Modyfikacja sterownika przez Artura, do którego kontakt macie w opisie, kosztuje 600 zł. I tym tak naprawdę sposobem uzyskujecie ze swojego Surrona no pocisk, bestię dosłownie, aż tak naprawdę głupio mocną bestię, bo tej mocy nie idzie rozsądnie wykorzystać i nie idzie tym jechać spokojnie. Ja z całego projektu jestem naprawdę mega zadowolony, ponieważ wyszedł prześwietnie, sam Surron wygląda zajebiście. Wiele osób mówi, że jest to najlepiej wyglądający Surron, jakiego w ogóle widzieli. No, ja skromnie zaprzeczam, ale tak zupełnie szczerze, no wygląda on prześwietnie, sami przyznacie. Także cóż, w tym odcinku to chyba wszystko. Ja się z wami żegnam i do następnego. Cześć!